Nazywam się Paulina Wróbel. W lutym ukończyłam osiemnaście lat. Mieszkam w Cieszynie. Uczę się w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika w Cieszynie na profilu biologiczno-chemicznym. Większą pasją jest siatkówka, którą trenuję już od siedmiu lat w klubie Wiktoria Cieszyn. Każdą wolną chwilę spędzam na boisku, kształcąc swoje umiejętności. Kolejnym hobby jest taniec, który już od najmłodszych lat szkoliłam w dziecięcym zespole pieśni i tańca Ziemi Cieszyńskiej imienia Janiny Marcinkowej. Bardzo interesuję się biologią, dlatego też moją przyszłość wiążę z medycyną. Od zawsze fascynowała mnie pierwsza pomoc i myśl, że mogłabym kiedyś uratować czyjeś życie. Ulubioną książką jest Ocalona April Pike. Opowiada ona o dziewczynie, która odkrywa po latach swoje nadprzyrodzone zdolności i prawdę o sobie. Od początku do końca trzyma w niepewności i zaskakuje zwrotami akcji, a także pokazuje, że nie wszystko jest takie, na jakie wygląda. Że włożyłam w przygotowania bardzo dużo pracy i zaangażowania. Konkurs piękności to nie tylko wygląd zewnętrzny, ale także liczy się charakter i nastawienie. Wiem, że wygrana otworzyłaby mi drzwi do spełniania samej siebie, do nowych doświadczeń i możliwości. Wierzę, że jest we mnie coś wyjątkowego, co jurorzy dostrzegą.